Black. Black. Właśnie teraz. Poszło właśnie na oczko. Gdy nie zdążyłam tylko nic zrobić zdjęcia ani nic. Teraz właśnie będziemy grać Uno. Nic widzimy. Jakby po Unie. Ale no. Będę właśnie stawiać też czasem urywki. Nie będę mieć jakieś karty fajne. Czy w ogóle ogólnie. No, ciekawe kto wygra. A później wam powiem wyniki. Bo mam mało wideo, a więcej shortów, a więc teraz właśnie chyba jeszcze dwa tylko będą wideo. A to właśnie tak patrzy Blakuś. Takie właśnie są u nas chmury.
Bo mi kraczesz. Chcesz cukierka?
Daj papierek. Daj papierki. O, jak się rozwalił. Blak. Już złazisz.
Takie mam właśnie karty.
O tak, czerwone.
Okej. Pa, pa! Jeszcze wylewam cukierka.